Wśród wielu osób panuje przekonanie, że negocjacje rozpoczynają się dopiero przy stole negocjacyjnym. W rzeczywistości pięćdziesiąt jeden procent tego procesu powinno rozpocząć się, zanim do tego stołu usiądziemy. A jak opanować negocjacje drugiej strony? Tu przychodzi nam z pomocą mechanizm akceptacji, bazujący na umiejętności aktywnego słuchania.
W trakcie, kiedy ktoś coś do nas mówi, warto zapamiętać chociaż fragment tejże wypowiedzi i najpierw rozpocząć rozmowę od zacytowania jej. Na czym to polega? Ktoś do was na przykład powie: wiesz, zbudowałem piękny dom. My w tym momencie oczywiście powinniśmy rozpocząć od zacytowania któregokolwiek ze słów wcześniej wypowiedzianych. Dom to wspaniale, a powiedz mi, czy on jest piętrowy, czy z użytkowym poddaszem. Do czego zmierzam? Kiedy ktoś słyszy to samo słowo, które mówił przed chwilą, w ustach swojego adwersarza, swojego współrozmówcy, czuje, ma przekonanie, że jednak jego słowa były ważne. Warto co jakiś czas zacytować fragment cudzej wypowiedzi. Stajemy się wtedy bardziej wiarygodni i zjednujemy sobie sympatię.